Z Ewangelii według świętego Jana. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go spożywa, nie umrze. Widzieliśmy bardzo wielu naszych braci i sióstr, którzy wraz z nami szli do kościoła i wraz z nami przyjmowali Komunię Świętą, a potem, a potem umierali. Czy więc słowa Jezusa, zapewnienie, że ten, kto spożywa chleb, Jego ciało, nie umrze, są prawdziwe? Należy oczywiście spojrzeć oczami wiary na mistykę umierania, na doświadczenie umierania. Jezus nie bał się sam umrzeć, a jednocześnie był zwycięzcą śmierci. Tak więc i my, ponieważ w naszych żyłach płynie Jego krew, a nasze ciało zbudowane jest z Jego ciała, o ile przyjmujemy ten chleb, który jest Eucharystią, możemy być pewni, że w naszym umieraniu zwyciężymy śmierć. Przez to braterstwo krwi, które łączy nas z Jezusem Chrystusem, składającym siebie w Eucharystii, jesteśmy naprawdę nieśmiertelni, choć umieramy. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia jutro.